Witajcie na kanale. Do świąt pozostało co prawda tylko kilka dni, ale ja jeszcze przychodzę z ostatnią moją kartką świąteczną, kolejną kartką przestrzenną, tym razem kartka namiotowa. Kartka, w której bardzo fajnie można wyeksponować szopkę, ale nie tylko. Sprawdzi się na różne inne okazje. W pierwszym kroku przygotowuję bazę. Wykorzystuję tutaj bazę kwadratową w pięknym kolorze granatu. Ten kolor chcę wykorzystać. Kartkę oczywiście można sobie okleić papierami skrapowymi. Ja jednak sobie tutaj zostawię ten granat, bardzo mi się podoba. A jedynie tylko wokół dodam sobie za pomocą tuszu Hero Arts taki efekt szronu. Dodaję go również w środku kartki, bo tam będę umieszczać moją scenkę. Za pomocą stempla dodam też trochę białych śnieżynek. W tej kartce życzenia umieszczę z tyłu w doklejanej kieszonce, więc w ten sam sposób ozdabiam całą kartkę i tył, i przód. Na koniec jeszcze pochlapię nieco. Ja użyję białego koloreksu, farby koloreksu. Może macie swoje ulubione farbki, ewentualnie zawsze można to zastąpić rozrzedzonym białym gesso. Po wyschnięciu na środku przodu wykrawam sobie tutaj takie okienko. Wybrałam kwadratowy wykrojnik, ale to może być równie dobrze koło, może być owal. To wszystko zależy od Waszego planu i Waszego pomysłu na kartkę. Kształt tutaj nie ma znaczenia. Dodatkowo jeszcze sobie zaplanowałam tutaj ramkę wokół. Przycięłam papier już na odpowiednią wielkość. Podkładam od spodu i teraz przykładam dopiero wykrojnik, i czyli bez mierzenia linijką mogę sobie już równo wyznaczyć środek, gdzie mam wyciąć. Gdy zdecydujemy się na papier skrapowy, na ozdabianie papierem skrapowym, zrobimy to odwrotnie. W papierze skrapowym wytniemy większą ramkę, a potem w bazie mniejszą ramkę. Tutaj wybrałam papier w takim kontrastującym beżowym kolorze, jednak ten beż jest dość zimny. Tuszuję więc brzegi takim ciepłym odcieniem brązu. Teraz doklejam ramkę do bazy. W moim przypadku akurat nie będzie to od spodu. Ta dodatkowa warstwa papieru pozwoli mi też wzmocnić nieco te dość wąskie brzegi ramki, bo kartka przecież będzie stała, takie jest przeznaczenie.
I nie chcę, żeby tutaj gdzieś falowały te brzegi i brzydko się układały. Ta dodatkowa warstwa papieru usztywni moją ramkę. Kolejnym krokiem jest przygotowanie środka tej kartki. W kartce namiotowej jest to po prostu harmonijka, która łączy tył i przód bazy, tworząc taką przestrzeń do ozdabiania. Na kartce dociętej na szerokość bazy wyznaczam sobie kolejno trzy odległości na półtora centymetra, potem dwie odległości na centymetr i jeszcze cztery odległości ponownie na półtora centymetra. Biguję jeszcze wzdłuż zaznaczonych punktów i to już y, cała nasza konstrukcja kartki namiotowej. Wzdłuż tej ostatniej zbigowanej linii mm, praktycznie można odcinać, tak właściwie powinno się odcinać. Ja jednak jeszcze zostawię ten nadmiar papieru, y, bo tutaj wykorzystam go do stworzenia sobie tła w mojej scence. To będą białe góry i to będę miała tło od razu za jednym zamachem razem z tym, z tą harmonijką. Jak widać, cała baza jest bardzo prosta. Nie ma tu jakichś skomplikowanych pomiarów, nacięć. To jest naprawdę wyjątkowo prosta, a bardzo efektowna kartka. Harmonika jest gotowa i teraz już tutaj z tego nadmiaru pa- papieru przygotuję sobie moje tło. To będą góry. Zaznaczam sobie tutaj w odpowiednim miejscu, gdzie mam odciąć i wydzieram tutaj taki nieregularny, tworząc takie nieregularne czapy śniegu. Z tyłu za górami dodam sobie jeszcze taki widoczek, jakieś takie miasteczko. Wykorzystuję tutaj wykrojnik już bardzo, bardzo stary, prawdopodobnie już nie, dosta- nie do dostania, ale nie ma to żadnego znaczenia, po prostu korzystacie z tego, co macie. Wykrojniki, które ja wykorzystałam, to właśnie tutaj te, ale każdy wykorzystuje to, co ma i co lubi. To nawet nie muszą być przecież wykrojniki, to mogą być równie dobrze tekturki, mogą być też wycięte z arkuszów do wycinania gotowe elementy, grafiki. To tylko zależy od Waszego pomysłu na udekorowanie takiej kartki. Przygotowuję jeszcze ten środkowy panel, który tutaj w środek sobie wkleję. Docinam papier na odpowiednią szerokość i tworzę kolejną warstwę gór. Papier jednak można zastąpić sztywną folią, tą, którą wykorzystuje się do shakerów. Mamy wtedy miejsce na doklejenie elementów naszej scenki. W tle można umieścić choinki i cały las, a tutaj na tej folii można dokleić sobie zwierzątka, skrzaty, bałwanki.
Lub po prostu przygotować sobie szopkę, tak jak już wspominałam na początku. Panel wklejam teraz w środek mojej harmoniki, tam gdzie miałam węższy ząbek, tam między te zbigowania po centymetrze. Nie wiem, czy jasno to tłumaczę. Tutaj z boku będzie lepiej widać, o czym mówię. Po prostu ten krótszy ząbek jest sklejony, a w środek wklejony jest właśnie panel, czy to będzie papier, czy to będzie folia. Właściwie jest to zmiana, którą sama wprowadziłam do konstrukcji tej kartki, ponieważ w oryginale ten spód składa się z trzech takich ząbków. Wszystkie elementy scenki dokleja się do ścianek tych ząbków, a skoro ząbki są ułożone pod skosem, cała scenka układała się również pod skosem, odchylając się w stronę tyłu kartki. To było nieco irytujące. Wystarczyło właśnie ten, dodać ten taki krótszy ząbek i cała, cały panel utrzymany jest w pionie. Wydaje mi się, że to lepiej wygląda. Powoli zbliżamy się już do tej najlepszej części, czyli do dekorowania. Tutaj jeszcze te moje postacie wycięte z tego beżowego papieru również yy, tuszuję, dodaję tego ciepłego brązu, ale na razie odkładam je jeszcze na bok, ponieważ nie wiem, na jakiej wysokości jeszcze dokładnie będą te moje postacie. Na razie sklejam kartkę, yy, po prostu ten ostatni ząbek harmoniki smaruję klejem i dociskam złożoną kartkę. Nasza kartka, baza kartki już jest gotowa i teraz ten najlepszy, najprzyjemniejszy etap, czyli dekorowanie. Chcę tutaj w środku umieścić moje postacie, ale nie wiem jeszcze na jakiej dokładnie wysokości i najpierw przygotuję sobie napis. Pasek papieru docinam sobie na odpowiednią szerokość i tutaj wykorzystam teraz stempel z Agaterii. Nie doczytałam, jakiej jest wielkości i okazał się dużo większy niż miałam w planie na początku. Ale to nie problem, jest w myśl zasady, jeżeli nie można czegoś ukryć, należy to pokazać. Wykorzystam go zupełnie inaczej i stworzę z niego taką dodatkową dekorację mojej kartki. Odbijam tutaj kilka razy, by uzyskać taki ciemniejszy, nieco intensywniejszy kolor. I dodatkowo pokrywam litery brokatowym, takim perłowym mazakiem Nuvo. Daje taki efekt bardzo subtelny, taki delikatny blask na tych literach. Litery są dość duże i robi się to bardzo wygodnie. Mam nadzieję, że tutaj troszeczkę widać. Teraz tutaj chcę wyciąć część tego napisu, górną część, a resztę pozostawić jako kolejna warstwa śnieżnych gór.
I tu wycinam, po prostu zaznaczyłam sobie ołówkiem, dokąd mam naciąć. I do tego zaznaczenia, mniej więcej do poziomu tego zaznaczenia, wycinam górę tych liter. No i tu już przyznam się od razu do oszustwa, bo nie myślcie, że ja tak super świetnie szybko wycinam. Naprawdę nie lubię wycinania. Wycinam bardzo powoli i właściwie nigdy nie jestem zadowolona z efektu. Więc tutaj naprawdę mocno przyspieszyłam. I teraz już moje końcówki, które tutaj zostały tego papieru, wydzieram po prostu podobnie tak jak poprzednie warstwy gór. Dodatkowo tutaj na górę dodam sobie jeszcze odrobinę gesso i troszeczkę brokatu, bo chyba zapomniałam wspomnieć, że w ten sposób przygotowałam wszystkie moje wykrojniki, gałązki, domki, które mam z tyłu w tle i właśnie ten napis podobnie, by było wszystko utrzymane w tym samym stylu. Napis odkładam do wyschnięcia i w międzyczasie przygotuję kieszonkę, która tutaj będzie z tyłu. I teraz właśnie wracam do tego kwadratu, który mi pozostał po wycięciu okienka. Wyznaczam sobie tutaj na długość i na szerokość kwadrat większy z trzech stron, mniej więcej większy o niecały centymetr, tak żeby mi tam czerwona taśma później weszła, czyli mniej więcej szerszy o szerokość mojej taśmy czerwonej. I teraz już biguję sobie te linie, które będę zaginać. Nacinam jeszcze tutaj brzegi pod skosem, czyli kieszonkę mam już przygotowaną, ale tutaj w tym kwadracie, który będę naklejać na górę, przy-, przygotuję sobie jeszcze ozdobę taką w postaci tych domków. W przygotowanej kieszonce zaginam sobie wszystkie linie bigowania do środka i doklejam czerwoną taśmę na brzegach. Można oczywiście dokleić samym klejem, ale tutaj kiedy będzie coś wyciągane, wkładane, wyciągane, wkładane, wydaje mi się, że dodatkowa jeszcze warstwa tej czerwonej taśmy wzmocni to połączenie. Na koniec ozdabiam kieszonkę od góry. I tutaj przy rozprowadzaniu kleju zwracam uwagę, by dobrze pokryć klejem te elementy, które zostały wycięte. Tam zostają takie drobne kawałeczki i tam y, nakładam, rozsmarowuję dość sporo kleju, żeby potem nie odstawały od całości. Dachy domków pokrywam jeszcze tym y, mazakiem Nuvo. Tutaj dodaję troszeczkę tego blasku jeszcze na samych czubkach y, i doklejam na swoje miejsce.
Kieszonka gotowa i pozostaje wkleić ją na swoje miejsce. Mój sposób to po prostu wklejam sobie tutaj dolną tą część. Warto sobie zaznaczyć dokładnie, w którym miejscu ma być. I potem już przyklejam y, boki jednocześnie dwa naraz. Kieszonka jest gotowa, wygodnie tutaj wszystko się mieści, tu chyba nawet by się zmieścił opłatek, przypuszczam. I wracam już do dekorowania mojego środka. Po pierwsze chcę przygotować sobie już na odpowiedniej wysokości ten napis, ponieważ będę widziała, gdzie dokładnie przykleić moje postacie i resztę dekoracji tutaj do tej kartki. Czyli odpowiednio docinam i doklejam do, do mojej ramki. Dzięki temu będę widziała już, na jakiej wysokości moje postacie będą umieszczone. Dla wygody sklejam je razem. Będzie mi łatwiej wkleić je w miejsce, które zaplanowałam. I kolejno dodaję resztę dekoracji, czyli te moje wcześniej przygotowane już gałązki. Powoli tworzę całą moją scenkę. Ta kartka to oczywiście kartka świąteczna, ale ta kartka sprawdzi się również na różne inne okazje. Kartki dziecięce, gdzie w środku możemy umieścić zabawki, ciuchcie, misie, laleczki. Może być też kartką urodzinową, gdzie środek możemy ozdobić bukietem kwiatów. Wydaje mi się, że daje sporo możliwości, a jest tak prosta do przygotowania, a przy tym bardzo efektowna, że może warto wypróbować własną wersję tej kartki. Dodam jeszcze, że tą samą kartkę tym samym sposobem możemy sobie przygotować na popularnej bazie A sześć, pionowej bazie A sześć. To niekoniecznie musi być baza kwadratowa. Kolejną zaletą tej kartki jest oczywiście to, że mieści się w kopercie. Kończę już ozdabianie mojej kartki, a jednak nie do końca mi się podoba to, że postać Maryi na osiołku jest dla mnie zbyt płaska, więc dokleję sobie tutaj kolejną warstwę, tym razem na piance dystansowej.
Dokładnie w tym samym miejscu, tyle że na piance dystansowej. To będzie już takie bardziej przestrzenne. Nie jestem również zadowolona z tego, że napis zlał mi się tutaj z tymi dodatkowymi elementami, z tymi krzewami, postaciami. Wszystko się zlewa i napis nie jest czytelny. Dodam sobie tutaj jeszcze warstwę śniegu. Stworzy mi to tutaj białe tło, a napis stanie się bardziej czytelny. Wydaje mi się, że teraz będzie wyglądało już o wiele lepiej. No i karteczka jest gotowa. Tutaj z boku widać już, jak prosta jest ta konstrukcja. Tutaj ten panel trzyma się w pionie. Wydaje mi się, że tak wygląda o wiele lepiej dzięki tej drobnej poprawce. Na koniec jeszcze życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. I do zobaczenia następnym razem.